Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego koziorożca na tydzień od 21 do 27 października 2024. To jest czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Potem zapytam, co potrzebujesz wiedzieć, co idzie w Twoją stronę, a na końcu będzie miła wiadomość na temat tego, co dobrego szykuje dla Ciebie wszechświat, także warto zostać do końca. Ok, jaka energia prowadzi koziorożca w tym tygodniu? O, ta karta mocno zawibrowała mi w ręce, więc biorę. Szczerość. Nie mogę zawsze wymagać prawdy od innych, ale mogę jej wymagać od siebie. W tym tygodniu tutaj warto zastanowić się nad czymś, będąc w swojej prawdzie. Warto też jakby przyznać się przed sobą do czegoś. Może coś jest dla ciebie trudne, ale ty jako koziorożec, znak, który zawsze mówi, poradzę sobie, wszystko zrobię, jestem konkretny. Może tutaj czas przyznać się przed sobą, że potrzebujesz wsparcia. Albo może potrzebujesz jakiejś szczerości a propos innego tematu. Tutaj dla każdego to będzie troszkę coś innego, bo to jest czytanie kolektywne. Ale potrzebujesz być szczery ze sobą albo z kimś innym w twoim życiu. Więc tutaj szczere rozmowy od serca też dla wielu z Was się wydarzą na jakieś ważne tematy, ale to zdanie jest bardzo ważne. Nie zawsze mogę wymagać prawdy od innych, ale mogę jej wymagać od siebie. I tutaj jak Ty jesteś prawdziwy, prawdziwa, mówisz o swoich emocjach, uczuciach, o swojej prawdzie, to wibrujesz taką energią i taka wibracja zachęca osoby w Twoim życiu, w Twoim polu do tego, żeby też być w szczerości i prawdzie. Ten tydzień też Ci pokażę, kto jest z Tobą szczery, a kto nie. Tutaj oczywiście nie wszystko się wydarzy dla każdego, czytanie kolektywne, ale ten tydzień jest na temat szczerości dla koziorożca. Więc tutaj może być też dla niektórych z Was intensywnie. Dobrze, teraz zobaczmy, co potrzebujesz wiedzieć, co idzie w Twoją stronę w tym tygodniu. O co tutaj będzie chodziło z tą szczerością. Zobaczymy. O, karty mają bardzo intensywną energię u Was.
Ok. Jest jedna zielona karta, one są mocniejsze energetycznie, to zacznę może od niej. Ok, tutaj jest karta ścieżki kariery, pracy, więc wielu z Was potrzebuje być szczerym ze sobą a propos tego, czy praca, którą wykonuję, daje mi satysfakcję, czy ją lubię, czy dobrze zarabiam, czy jestem doceniany, doceniana, czy ścieżka, którą idę, jest dla mnie dobra, może trzeba coś poprawić, może trzeba ją zmienić. Tutaj będą takie rozważania w tym tygodniu dla wielu z Was. No i właśnie, tak. Niektórzy z Was dojdą do wniosku, że jakaś współpraca albo praca dla kogoś nie jest tym, co Ci służy, bo mamy tutaj kartę złamanej obrączki, koniec romansu albo biznesu. Tutaj jeśli był jakiś romans w pracy, to raczej się zakończy szczerą rozmową, że to nie tędy droga. Ale oczywiście to nie dla wszystkich. Tutaj patrzę jeszcze na inne karty. No jakoś tak mocno nie widzę, żeby dla wielu z Was skończyła się jakaś relacja, bo nie ma tutaj karty żadnej miłosnej. No ale oczywiście dla niektórych tak może być, relacja romantyczna albo przyjacielska. Zakończą się takie relacje, i to nieważne jakiego typu, które nie mają w sobie jasności, szczerości, otwartości, tak? Więc tutaj tego typu relacje się zakończą. W tym tygodniu mogą zajść nagłe zmiany w Twoim życiu. No właśnie a propos czegoś, co się kończy, z powodu jakiejś rozmowy, jakiejś szczerości. Tutaj o tym mówi karta Księżyca. I te zmiany mogą być nagłe, szybkie, bo jest karta błyskawicy. Chociaż ona też mówi o tym, żeby kontrolować swoją złość, żeby później czegoś nie żałować. Więc tutaj w tej szczerej rozmowie pamiętaj, żeby rozmawiać na spokojnie, żeby nie zranić siebie i innych przez jakąś agresję, jakiś gniew. Bo tutaj też widzę dla niektórych, że jak nie opanujesz swojego gniewu, to dlatego też jakaś relacja może się skończyć, bo ty wybuchniesz i ktoś powie nie, dosyć, ja w czymś takim funkcjonować nie będę. Albo to może być w drugą stronę, ktoś wybuchnie na ciebie i ty powiesz dość, mam dość ciebie, dość tego, co się tutaj dzieje, dość tej agresji, odchodzę, więc tutaj dostosuj to do siebie. W tym tygodniu też Mogą być jakieś sprawy, no i tutaj to może być ta relacja, która się kończy, albo jakieś tutaj szczere rozmowy z mężczyzną o jasnych cechach wyglądu, to też może być kobieta, czytanie kolektywne, i z jakąś młodszą kobietą albo młodszym mężczyzną, tak, bo to jest czytanie kolektywne. Tutaj takie osoby się pojawiają w Twoim polu jako istotne na ten tydzień. Do tego jest też karta smutku rodzinnego, więc ta sprawa z tymi osobami może dotyczyć jakiejś trudnej sprawy rodzinnej, jakichś zmian. Jeżeli to nie jest w rodzinie dla Ciebie, a masz jakąś firmę albo pracujesz w firmie, gdzie jest grono ludzi, to tam też może się coś wydarzyć nagłego. I tutaj to, co się kończy, to, co się dzieje, sprawia, że trzeba trochę pozmieniać swoje plany. I trzeba będzie uważać przez jakiś czas na różne rzeczy, że tak powiem. Już mówię, o co chodzi. Będziesz potrzebować pomocy od kogoś w tym tygodniu, w jakiejś sprawie, po tych zmianach. Wyciągnij rękę po pomoc, nie bój się tego. Do tego wszechświat mówi, żeby uważać i nie ryzykować w tym tygodniu. Też nie ryzykuj wybuchem gniewu, słyszę, to jest bardzo ważne. Do tego tutaj warto od tego tygodnia szczerze jakby porozmawiać też ze sobą a propos Twojej przyszłości, tego, co się będzie działo w Twoim życiu, tych zmian, które wprowadzasz też. Trzeba będzie zaplanować, bo czasy będą wydawały się dla Ciebie najbliższe w przyszłości niepewne. Zawsze jesteśmy pewni, wszechświat nas wspiera, ale czasem mamy takie lekcje, że czujemy się niepewnie, więc tutaj może tak być, ale widzę, że to się objawia bardziej jako Twoje lęki, bo jest karta jajka. Sukces zapewniony planami i ciężką pracą, więc tutaj właśnie może trochę się przestraszysz, bo coś się zmieni, ale zaczniesz szybko planować nowe sposoby działania, co możesz zrobić w tej sytuacji bądź w tych sytuacjach, bo to może być więcej niż jedna sytuacja. I długofalowo te plany dadzą Ci sukces i też słyszę poczucie bezpieczeństwa i ulgi. Także to jest bardzo ważne. To się zaczyna w tym tygodniu. Dobrze, za chwilkę zobaczymy, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat na ten tydzień. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, oglądacie, wspieracie mnie, lajkujecie, komentujecie, to jest cudowne. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe, prywatne czytanie ze mną. Zwycięzców ogłaszam na karcie społeczność na YouTubie, a także na moich social mediach. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak możesz wygrać, przeczytaj opis tego filmu. W opisie tego filmu też znajdziesz mój adres e-mail. Jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną, to napisz do mnie wiadomość. A teraz co pozytywnego dla koziorożca szykuje Wszechświat na ten tydzień. I tutaj widzę, że to, co się wydarzy miłego w tym tygodniu, zostanie z Tobą na dłużej. I jest to coś bardzo ważnego, więc te zmiany, coś, co wydaje się trudne i smutne na początku, tak czuję, że okaże się pozytywne długofalowo. Już tutaj to się przebija nam. Tak, jest karta sukcesu, więc to, co zaplanujesz teraz, to już było widoczne, w tym tygodniu długofalowo da Ci sukces. Największe plony swoich planów i działań zbierzesz. I tutaj mamy tak, kartę maja, więc to wiosna przyszły rok, maj w przyszłym roku, albo za 5 dni, czyli tak jakby po tygodniu od tych planów, ale to nie dla wszystkich oczywiście, dostosuj to do siebie. 5 dni, 5 tygodni, 5 miesięcy. Więc tutaj to dla każdego będzie trochę inaczej, tak? Ale co tutaj, w czym będzie ten sukces? Okej. No tutaj to jest potwierdzenie, że to, że kończy się jakaś współpraca, relacja z kimś, to mimo, że na początku to jest trudne, to jest wydarzenie pozytywne. Już mówię. Mamy kartę, która mówi o tym, że ktoś odchodzi z Twojego życia, więc tak jakby kończy się jakaś relacja, kontakt, współpraca, a jako, że to jest tutaj w tej pozycji pozytywnej, to poczujesz tutaj ulgę. Bo z tą osobą w Twoim życiu Miałaś wrażenie, że ciągle się coś nie udaje, ciągle są problemy. Też czułeś się, czułaś, czy dalej czujesz, jakby twoje potrzeby i marzenia nie zostały spełniane. Jeżeli tu chodzi o pracę, to ciągle czujesz się niedoceniany, pracę czy jakąś relację. Jakby tutaj jest ciągle energia braku, braku spełnienia i ten ktoś blokuje ci sukces, więc wasza relacja potrzebuje się zakończyć. Tutaj koniec niezdecydowania, nie pozwalasz już, żeby twoje życie właśnie się toczyło wedle energii cudzej osoby. W końcu wykonujesz ten ruch do przodu i jak to robisz, to z sukcesem zakańczasz jakiś cykl karmiczny. O tym mówi karta słonia. Więc tutaj w tym tygodniu możesz się zdecydować zakończyć właśnie jakąś relację, współpracę z kimś, najprawdopodobniej w sferze zawodowej, bo tutaj to dominuje. I to dla Ciebie odblokowuje wiele rzeczy. Wewnętrzną mądrość, poczucie wartości, drogę do sukcesu. I tutaj albo w tym tygodniu, albo w kolejnych dostaniesz jakąś dobrą wiadomość a propos tej sfery, w której działo się kiepsko, tak? A teraz wszystko się odblokowuje, bo się odcinasz od jakiejś osoby bądź od jakichś osób, bo tutaj się dwie osoby pojawiły nam też. I dzięki temu zmienia się Twoja energia. To jest piękne, bo mamy tutaj tak, tutaj jest karta złamanego mostu, a tutaj jest karta mostu. Więc odblokowujesz sobie sukces w pokonywaniu problemów, tak? W końcu wszystko rusza do przodu. Do tego kolejna synchronizacja. Tutaj mamy kartę, że ktoś odchodzi, a tutaj jest karta uścisku dłoni. Spotkanie z kimś, kogo nie znasz, będzie dla Ciebie ważne. Więc tutaj bardzo szybko na miejsce tej osoby bądź tych osób pojawią się nowe w innej energii, w takiej pozytywnej energii, w wyższej energii, które będą z Tobą razem szły drogą do sukcesu, bo tutaj dla większości z Was to chodzi o życie zawodowe. Także naprawdę nadchodzą zmiany na lepsze i to tak diametralnie. Zodiakalny Koziorożcu, zapraszam Cię na Twoje czytanie na listopad. Ten film jest na ekranie. Tak jak czytanie Wybierz kartę, które pomoże Ci sprawdzić, czy możesz komuś ufać, czy nie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.